Jo, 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 moi kochani ziomeczki, z tej strony LevyGamesLive, a to jest szósty odcinek z serii Minecraft z Lewym. Dzisiaj, tak jak um, może wspominałem w poprzednim odcinku, um, dokończamy budować most. E, no i tam był epic fail pod koniec filmu. Ja się trochę wkurzyłem i powiedziałem temu mostowi, że muszę go dokończyć. Poszedłem po piasek i przypaliłem i teraz dokończam. Okej, budujemy teraz w nocy, bo nie chce mi się czekać na dzień, za długo by to trwało. Um, wszystko mam potrzebne i jeszcze dokończymy tam postawiać te pochodnie. Okej, tutaj e, podłoże będzie z bruku, wejście będzie e, ze schodów brukowych i to chyba wszystko na razie. Co ja wam jeszcze mogę powiedzieć? Ułożyłem sobie już plan, co kiedy będę nagrywać. Mm, z tego, co się nie mylę, w poniedziałek będzie Minecraft z Lewym, we wtorek będzie Grand Theft Auto albo League of Legends. Tak, będzie League of Legends. E, zacząłem, nagrałem już jeden odcinek, teraz tam jeszcze tylko go obrobić. Już chyba nawet wspominałem w poprzednim odcinku. E, dobra. O, co tutaj jeszcze mogę? A, środa to mm, ma być e, Duel of Champions albo League of Legends. League of Legends w środę, e, Duel of Champions we wtorek. Dobra, od początku. Um, poniedziałek Minecraft z Lewym, wtorek Duel of Champions, um, środa League of Legends, czwartek G T A trzy, piątek um, Minecraft z Lewym. I sobotę, yy, no, sobotę i niedzielę będę sobie odpoczywał. Okej, tutaj już praktycznie kończymy już budować ten most. Mm. Okej, jest. Poza tym to już, już chyba e, trzecia próba nagrania tego odcinka. W, w, ten, w szóstym odcinku, ten pierwszy, za pierwszym razem jak nagrywałem, to był, e, zrobiłem kopalnię i <laughs> patrzę, a program ten do nagrywania mi e, się wyłączył i nic nie nagrywałem. Taki, taki malutki fail. Okej, co, co, co? Co ja w ogóle zrobiłem? Tak jakoś podwójnie postawiłem te klocki. Trzeba je zniszczyć. No okej. Okay. Poza tym, co zrobiłem poza odcinkiem? Znalazłem mnóstwo żelaza yy, i wykopałem mnóstwo bruku, tak żeby wystarczyło na budowę tego wszystkiego. Okej.
Trzeba tak dokładnie wymierzać, bo nie wiem, ile tego szkła będzie nam potrzeba, ale chyba mam jeszcze sześćdziesiąt cztery e, sztuki w ekwipunku. A dobra, kit z tym, nie będę sprawdzać nawet. Ty. Mhm. Okej. Okay. Na dwudziestego czwartego kwietnia, czyli w moje urodziny, może będzie jakiś specjal. No bo to już będzie praktycznie pełny miesiąc na YouTubie. I, ale na razie nie będę wam spoilerować, co to będzie, bo jeszcze sam nie wiem, ale będzie na pewno jakiś specjal. Okej. To za chwilę skończymy budowanie z tym szkłem i tutaj na te szkło postawimy e, schody te brukowe. I co tam jeszcze mogę wam powiedzieć? No praktycznie nic, to <laughs> chyba na razie wszystko, co chciałem wam powiedzieć, a mówię to w krótkiej chwili. Um, dobra, odcinek trwa już czwa-, czwartą minutę. E, jedna czwarta ludzi mnie już przestaje oglądać. A jeżeli do tej pory wytrwałeś, to jesteś spoczko. Okej, tutaj postawiamy te schody. Dy, dy, dy. Teraz czy... Nie tak, tak nie. Czy da radę postawić tak, żeby można było wejść? O, chyba da radę. Dobra, jest, okej. Postawimy do końca te schody. Nie wiem, może pójdę e, do domku i coś pójdziemy robić. Tylko nie wiem co. O, miałem tylko e, na dzisiaj pomysł takie coś, żeby zbudować ten most. Patrzę, a to mi za-, zajęło kilka sekund zaledwie. Mhm. Dobra, postawimy te pochodnie tak, żeby były równo. O, nie chce mi się tak jakoś nierównomiernie. Wolę y, pełne, no jak to się nazywa? Full. Um... O, patrzcie. Krowa samobójca. Nie, skacz. Kto nie skoczy, ten z policji. Hop, hop, hop. <laughs> Ale. Dobra, jak z tym. Teraz zebrać tutaj, tylko nie zrobić takiego epic faila jak w tym, tym, no, w pierwszym odcinku, nie w pierwszym, tylko w piątym odcinku, że idę sobie do tyłu, postawiam pochodnie i nagle bęc, spadam do tyłu. No to nie było niefajne, bardzo niefajne. Okej. Okay. Mhm. Czy tak będzie dobrze? Chyba nie. W ogóle czemu ja mam tak jakoś, tam po lewej stronie wystają mi te klocki tak równo ze schodami, a tutaj mam tak jakoś nierównomiernie, jak ja to zrobiłem. W Polsce wszystko jest możliwe. Okej.
Jeżeli to oglądacie, to znaczy, że jest poniedziałek. I ja będę miał czas na nagranie Duel of Champions. Tak, jest dobrze. Bo nagrywam w niedzielę, wrzucam w poniedziałek. W poniedziałek y, nagrywam Duel of Champions i wrzucam we wtorek takie coś. Taka, taka bajera. Okej. Tak teraz tak na shifcie idę, żeby nie spaść. <laughs> Bo bym się śmiał, jakbym spadł. Takiego facepalma. Ty, ty. Fajna muzyczka taka w te taka. W jaskini są najlepsze muzyczki takie grrr. I zombiaki, i szkielety, i creepery, i pff, i nagle you dead. Game over. Okej. W ogóle nie wiem, nie wiem, może zrobimy windę do tego naszego domku. Ale to by trzeba było zrobić surowce. Nie, nie zrobić surowce, tylko <laughs> wydobyć. Co ja w ogóle gadam. Hmm. Okej. Patrzcie jak y, ten. Y, co jeszcze zdobyłem. Tutaj szkło. Widzicie, ile tego, tego mam? Tutaj też mam. To nie mam. Dobra, tamtąd wziąłem, tutaj nie wziąłem. I pokażę wam jeszcze górę. I może dokończymy górę. Albo... Nie, tutaj dokończymy te. Ja tak jak chciałem, że e, tutaj chyba będzie mm, z tym. Jak to się nazywa? Ze świerkowych desek i może będzie tak na pół ze szkłem. Będzie świerkowa de deska, e, szkło, deska, szkło, deska, deska, de, deszka, tak, deszka. Dobra, kit z tym. Ty. W ogóle tutaj nie ma co za dużo komentować. Tu w Minecrafcie to się tylko buduje, zabija, buduje, zabija, buduje, zabija, buduje, zabija. I sieje. Okej. Nie wiem, czy jeżeli e, chcecie, żebym przyspieszał to moje budowanie i żebym tak nie gadał monotonnie, to napiszcie w komentarzu, że nie chcecie i żebym przyspieszał te filmy i um, dopiero na końcowy efekt wam pokazy- nie pokazywał, tylko oczywiście będziecie widzieć tam całą tą budowę, ale po prostu mm, no, jak to się nazywa? W przyspieszonym tempie. Ja tam wsadzę jakąś fajną muzyczkę w tle. Tak, prawa autorskie. Yy, przeszkadzają w tym, ale coś się tam wymyśli z tym YouTube'em. O, tutaj postawimy to, dobra.
Jeżeli macie jakieś pomysły dla mnie na skina, takie coś z napisem lewy albo coś takiego, to napiszcie w komentarzu, że z tej z tej strony można coś tam ściągnąć. Albo zróbcie dla mnie skina. O, to by było epic. Takie dostać skina od, yy, no nie, no widza może. Nie wiem. No w ogóle, jakiego ja mam zeza? Stawiam pod tym. Okej. Tu nie da rady postawić na drzwiach. Bo się ten anuluje. <clears throat> Mam chrypkę, więc sorki za mój głos. Ale kit z tym. <laughs> Tak, cały czas kit z tym. O, mam pomysł na, na tytuł odcinka. E, budujemy i kit z tym. <laughs> Okej. Jest, nie, będzie odcinek, dokończamy budowę. Nie będę wrzucał takim jakiś taki kit z tym albo coś takiego, bo od razu będzie... No on jest taki jakiś niegrzeczny albo coś takiego. <laughs> Niegrzeczny, <laughs> dobre określenie mnie. Troszeczkę, troszeczkę słabe. No kurde, ale mam czkawkę dzisiaj. No troszeczkę słabe to jest, takie określenie. Okej. Okay. Mm. Tutaj zniszczymy jeszcze ten cobblestone, bo on przeszkadza. A tu spadnie nam pochodnia. A nie, dobra, nie spadła. Okej, jest dobrze. I teraz postawić te pochodnie, żeby było tak jak wtedy. I będzie ok. A, i odcinek z Lola, tak, bo ja już go nagrałem. Um, no, trwa czterdzieści osiem minut, więc jeżeli chcecie, żebym wrzucił dwadzieścia cztery minuty pierwszą połowę i kolejne dwadzieścia cztery minuty drugą połowę. Ja po prostu to jakoś podzielę, bo mm, nie będzie mi się chciało wrzucać tyle, bo jeszcze i tak połowa ludzi przestanie mnie oglądać po kilku na, kilku, kilkunastu minutach. Tak stawiać może co trzy klocki albo co dwa. Co... Raz, dwa, trzy. Co trzy klocki, okej. Tutaj postawimy za skrzynią. Okej, tak. Tutaj będzie tak. Trzy. Nie, raz, dwa. Źle. Okej. Tu. Jeżeli ktoś chce ze mną sobie pograć w Lola, to napiszcie w komentarzu wasz nick, ja was zaproszę do drużyny, jeżeli będziecie, będziecie oczywiście um, o, aktywni. Znaczy nie, będziecie na LoLu akurat, albo napiszcie nick na Skype'ie. To wtedy do was drynę i, i sobie pogramy w Lola. Mo- może od razu też nagram i będzie tak jakoś społecznie z widzami albo coś takiego. <clears throat> Tak, bo jestem za um, interakcją z widzami. O, okej. Już skończ... Nie, jeszcze tutaj źle. Um, raz, nie, tu jest za krótko. Odstęp. Czekajcie, sobie odkasznę. <clears throat> Okej.
Teraz czy budować górę jeszcze, czy nie? Nie, tu tylko... A, jeszcze nie jest noc. Okej, pokażę wam jeszcze górę i może tam zbudujemy takie jakieś cokolwiek. Nie wiem, coś tam zbudujemy na pewno na górze. I zaraz może to zrobimy. <clears throat> Tutaj może będzie właśnie tam, gdzie te, przed chwilą pokazywałem, może tam będzie taki, zrobimy właśnie mm, wodospad, tylko albo takie de-, desko do skakania. I z powrotem będzie taka winda. Okej, może zbudujemy kill off. Od razu mówię, wielkim budowniczym to ja tutaj nie jestem. Więc coś może mi <laughs> oczywiście nie wyjść. I będzie, będzie problem wtedy, bo trzeba będzie to burzyć na nowo. Okej, tak myślę, żeby teraz tak zbudować coś w trzy minuty. Zobaczymy, co wyjdzie mi po trzech minutach. Bo w dwie minuty. O, będzie no taki challenge. Dwie minuty i mam coś zbudować. Zobaczymy, co ja zbuduję. Oczywiście pewnie jakieś gówno. Bo <laughs> ja nie umiem nic budować w Minecrafcie oprócz domków. I jeszcze czegoś tam. Okej. Mm. Takie może zejście z dół, w dół zrobimy, a nie... No, zejście, zejście w dół będzie. Mi się nie chce robić te, teraz kilofa, bo będzie oczywiście... Um, no, jak to się mówi? Będzie za... Oczywiście za... Um, kurde, zapomniałem, nie będę nic mówić. Co ja w ogóle jestem? Cały czas komentuję tylko te filmy. A sami sobie coś pokomentujcie, ej. Mi się nie chce cały czas komentować. Tylko mówić do, do tej kamerki. Przecież nie do kamerki, tylko do gry. <laughs> Dobra, kit z tym. Okej, tutaj coś takiego. O, taką żyrafę zrobić. Spróbujcie sami pokomentować filmy. I wrzucić jakiś odcinek tak na próbę. No i zobaczycie, jak będzie ciężko. Znaczy, co niektórzy z tym problemów nie mają, ale akurat ja mam. Bo jestem z natury małomówny i, i, i... No i nie chce mi się, <laughs> znaczy chcę komentować, ale jednocześnie mi się nie chce. Taka, ta, taka jest zabawa. Okej, zbudujemy to takie zejście i będziemy chyba kończyć odcinek. No, bo jest już czternasta minuta i trzydziesta sekunda. czternastej minuty. Tak, powtarzam się. Yy, tu jeszcze tak, tak, okej. I tu, tu. Tutaj to zniszcz, a zniszcz chyba. No, tutaj też zniszczymy. Ale wtedy jest... Dobra, jak jest z tym. O, takie coś. To...
To zniszczyć, bo to nie pasuje. Okej. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeśli tak, to zapraszam do oceniania, komentowania i subskrybowania. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Cześć.